Aha, bo to teraz od nowa będzie, tak?
Tak, tak, oczywiście, no bo przecież nasza gierka jest super. Niech Marcin napisze, kiedy będzie ten. Kiedy będzie start wyścigu. Jak to się mówi? Wyścigu.
Kwali.
Ostatecznie, tak.
Ale dołączam do jego pokoju już mogę.
I ty to powiesz. Tak, tak.
No to dołączam, to już. Czekaj, coś tu... Wiesz, tyle urządzeń, tu piszą na Discordzie, tu na tym, tu na... Ja nie ogarniam, za dużo tego naraz. Dobra, już. Wszyscy do garażu, o.
Jestem ciekawy, czy Piosko wie, że może na jednym kanale puścić wszystkie transmisje.
To napisz mu na tym Discordzie.
Bo Benjix Motors normalnie puszcza. To się tak zastanawiałem. Nie, po prostu, bo...
Dobra, robi reset i mówi, że lecimy.
Dobra, no to chyba zaczynamy w takim razie.
W takim razie wyłączam mikrofon. Jak będę chciał coś wtrącić, to sobie mogę wtrącić chyba. Chyba nie. Chociaż może lepiej nie. <laughs> Będę cię uważnie słuchał, że...
<laughs> To albo komentujesz całe, albo...
<laughs> Albo w ogóle.
<laughs> Albo w ogóle, no. Nie, żartuję.
Dobra, będę się starał nie wtrącać, jak coś będę chciał powiedzieć, to sobie powiem tak czy siak.
Na żywo jesteśmy?
Zamykam się ten, tak, i powodzenia wszystkim już tam życzę i tak dalej, i tak dalej. Ja będę cię uważnie słuchał mniej więcej co pokazywać, żeby to w miarę było zorganizowane, no nie? Zobaczymy, jak to będzie.
No to w takim razie witamy wszystkich na rozpoczęciu nowego sezonu Gran Turismo Team Cup Dywizja druga. Dzisiaj pojedziemy, właściwie kierowcy zmierzą się na torze Circuit de Saint-Croix C. Ferrari 458 Italią, przepraszam, grupy trzeciej. Jeszcze tutaj czekamy, aż wystartuje nam, prawda, wystartują nam, prawda, kwalifikacje. Póki co delikatne problemy techniczne ze strony gry, niestety nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić. No i już pisze tutaj nam Marcin, który hostuje lobby Red X i wszyscy do garażu. Mamy Marcina na to. Już witam z tej strony Dachu na komentatorce. No i czekamy. Czekamy, aż rozpocznie nam się pierwszy wyścig. A przepraszam chwilę.
Jestem z powrotem. Nie było słychać problemy natury technicznej.
Cześć, cześć, cześć. Ponoć nas zamroziło i ja też mam zamrożony ekran. Witam tutaj. Nie wiem, czy to, co się dzieje. Czy ty masz, widzisz coś?
Wiesz co, u mnie normalnie widać pokój. Tu nie mogę wejść na spektatora, bo nikogo nie ma na torze, ale nie wiem, ta gra to jest masakra.
No, ja mam zwie.
Moim
<laughs> Poczekaj.